Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po upływie szabatu Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło. A mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był już odsunięty, a był bardzo duży. Weszły więc do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się, szukacie Jezusa z Nazaretu ukrzyżowanego. Powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi. Idzie przed wami do Galilei, tam go ujrzycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu. Ogarnęło je bowiem zdumienie i przestrach. Nikomu też nic nie oznajmiły, bo się bały. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilkę. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec, alfa i omega. Zobaczmy, jak rozpoczyna się w ogóle ta liturgia Wielkiej Nocy. Wczoraj, dziś, początek i koniec. Coś się zaczyna, trwa, idzie przez wieki. Cały plan zbawienia, który Bóg założył, gdzieś się zaczyna i gdzieś się skończy.
Chrystus, wczoraj i dziś, początek i koniec. Alfa i omega, dwie, dwie litery, początkowa alfabetu greckiego i końcowa, a wszystkie pomiędzy stanowią słowa, którym wszystko zostało nazwane. Tak jak pierwszy człowiek, który, którego Bóg stworzył, dostał tę moc, że mógł wszystko nazwać. Mógł wszystko nazwać swoim słowem. Lecz tym słowem, które stwarza, daje życie, jest właśnie Chrystus, Alfa i Omega. Wszystko się w Nim zawiera. Wszystko się w Nim zawiera. Całe dzieje zbawienia. Dzisiaj czytaliśmy o tych dziejach zbawienia. Jest ważne, żeby sobie to przypominać, jak ważna jest historia, że nie jesteśmy w jakimś przypadkowym punkcie, ale że jesteśmy w dziejach zbawienia do, i jesteśmy tu powołani do tego, żeby je ponieść dalej. Żeby je ponieść dalej. Zaczynały, zaczynaliśmy czytania od stworzenia świata, gdzie Bóg stwarza świat, początek w ogóle e, powstania świata. Jeśli wziąć to, co mówi nauka, to jesteśmy w dwóch punktach zgodni. Początek, świat miał początek, też o tym mówią, i dopiero na końcu pojawił się człowiek, na końcu stworzenia. Wszystko już powstało i człowiek powstał właśnie gdzieś na końcu, pojawił się w historii. Tak mówią badacze dziejów Ziemi, którzy nie zaglądają nawet do Biblii. Coś się sprawdza, idzie dalej. Zaczynamy od początku i zobaczcie, dzieje zbawienia są prowadzone. Niestety człowiek ma w sobie tą skazę grzechu, że gdzieś te dzieje zbawienia potrafi, potrafi się im przeciwstawić, ponieważ został stworzony po to, żeby wolną wolą szedł i wybierał. Niestety źle wybrał w ogrodzie Eden. To nas wprowadziło w grzech, w niewolę, w ciemność. Dlatego w tych czytaniach, które dzisiaj mieliśmy, można wybrać do woli co najmniej siedem, a, ale jest zaznaczone, jedno musi być zawsze czytane. Czyli wyjście z Egiptu, przejście przez Morze Czerwone. Dlaczego to jest takie ważne, żeby koniecznie to czytanie było odczytane?
Bo tam już jest zapowiedź tego, co się będzie działo jeszcze później z Chrystusem, kiedy przechodzi się z niewoli do wolności, z ciemności do światła, kiedy Bóg objawia się z imienia Mojżeszowi i wyprowadza swój lud, On ich prowadzi do ziemi obiecanej. To samo dokładnie ma się wypełnić w Chrystusie, który przyszedł, aby nas uwolnić od grzechu, wyciągnąć nas z tych ciemności, uwikłania i poprowadzić do życia wiecznego, do Królestwa Bożego, o którym tyle opowiadał w Ewangeliach. I teraz, kiedy cofamy się w tej historii, zobaczymy, że ten lud żydowski został przeprowadzony. Mimo tylu oporów, ile oni się tam najęczeli na tej pustyni, że po co my żeśmy wychodzili z tego Egiptu, po co nas wyprowadzałeś i tak dalej, i tak dalej. Ale przeszli, przeprowadził ich do ziemi obiecanej. Dlatego my możemy być równie pewni na podstawie tej historii, że my również dotrzemy do Królestwa Bożego. Choćbyśmy nie wiem, jak się opierali, dzieje ludzkości, świata zmierzają w jednym kierunku, do Królestwa Bożego, bo tak jest ten świat zaplanowany. I możemy się opierać, tak jak ten lud na pustyni, że oni bardzo szybko doszli do granic ziemi obiecanej, w ciągu powiedzmy, nie pamiętam teraz dokładnie, miesiąca albo dwóch, i mogli tam wejść i tą ziemię zdobyć, jeśli sobie poczytamy Biblię, ale się wystraszyli. Powiedzieli, nie, nie idziemy tam, tam są za silni ludzie, nie możemy zdobyć tej ziemi. I musieli iść naokoło czterdzieści lat, żeby odeszło pewne pokolenie i dopiero pokolenie ludzi wolnych weszło do, do ziemi obiecanej. Możemy się w ten sposób opierać historii zbawienia, ale ona i tak się wypełni. Nie w tym pokoleniu, to następnym. Wczoraj i dziś, początek i koniec. Ta historia ma, jest pełna. Dzisiaj nie żyjemy w przypadkowych czasach. Ty też jesteś powołany do tego, żeby w tej historii zbawienia odegrać swoją rolę. I ważne jest, żebyśmy nie zbłądzili na tej pustyni jak Izraelici. Cofamy się, nie, tam nie damy rady. Poczytaj, otwórz Biblię, otwórz księgę. Kiedy się zaczyna żydowska Pascha, najmłodszy z członków rodziny pyta najstarszego, jak to się wydarzyło, że wyszliśmy z Egiptu. I najstarszy, głowa rodziny, ma obowiązek opowiedzieć tą historię.
Ta historia jest tak ważna. Zaczerpnijmy ją z Biblii, poczytajmy, bo to jest naprawdę również nadzieja na to, że wypełni się historia, którą Bóg zaplanował. Że dojdziemy do pełni zmartwychwstania, do naszej ziemi obiecanej, do Królestwa Bożego. Amen.